Cześć, a dzisiaj przyszłam sobie do Was trochę pogadać. Wyglądam tak, jak wyglądam, dlatego że jestem przeziębiona. Gardło mi boli jak diabli, słuchajcie, zaczynam mieć katar pomału i ogólnie czuję się taka bardzo wypompowana, po prostu. Cała ta strona mnie boli, więc e, nie będzie to żaden ekscytujący filmik dzisiaj. Po prostu chcę Wam pokazać parę rzeczy, które kupiłam i które pewnie oddam. I chwilę z Wami pogadać. Jak wiecie, ja się jakby nie pokazuję Wam tych rzeczy tylko tak po to, żeby się pochwalić, o kupiłam sobie, tylko bardziej po to, żebyście wyraziły też swoje zdanie. Ja chętnie czytam Wasze komentarze i Wasze opinie na różne tematy, dlatego Wam właśnie te niektóre rzeczy, nawet te, które chcę zwrócić, pokazuję. I od czego by to zacząć, słuchajcie? Może zacznę od tego, że po dzisiaj jest środa, postaram się Wam wrzucić jutro, czyli w czwartek ten filmik. Ja poniedziałek, wtorek byłam w Spale, w delegacji. Spała to jest taka miejscowość gdzieś koło Tomaszów Mazowiecki, coś takiego. Dosyć daleko od Gdańska, jedzie się ponad cztery godziny w jedną stronę, tak więc jechaliśmy bardzo rano, wcześnie rano w poniedziałek, bo już o siódmej wyjechaliśmy stąd, ponieważ o dwunastej zaczynało się pierwsze szkolenie. To był taki wyjazd właśnie typowo szkoleniowy, taki służbowy, organizacyjny. I mieliśmy szkolenia, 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 wieczorem grill, impreza, na drugi dzień znowu szkolenia, szkolenia. Wyjechaliśmy o piętnastej, wróciłam wczoraj o koło dziewiętnastej do domu i już właśnie w niedzielę, słuchajcie, przed wyjazdem, e, jak wróciłam z Gdyni, bo byliśmy w centrum handlowym na zakupach, e, które Wam zaraz też pokażę, e, przyjechaliśmy szybko na ten mecz Polska-Kazachstan i muszę Wam powiedzieć, po tym kijowym meczu, który był mega słaby, zaczęłam się tak dziwnie czuć, było mi strasznie, strasznie zimno, chociaż cały dzień tak naprawdę nie odczuwałam żadnych dolegliwości. I nad ranem właśnie, budząc się o piątej rano w poniedziałek, poczułam, słuchajcie, taki ból gardła, że w ogóle coś strasznego, nie mogłam mówić. No i tak pojechałam do tej Spały. Ogólnie źle się przez cały wyjazd czułam, e, dzisiaj już jest w ogóle strasznie, a co lepsze, słuchajcie, ja nie wzięłam, po drodze wylał mi się płyn micelarny w mojej nowej walizce, którą też Wam zaraz pokażę. Wylał mi się co prawda w siatce, więc tak naprawdę wszystko było mokre to co w siatce, bo ja go chyba nie domknęłam, ten z Bielendy różowy. Ja już tam go miałam gdzieś tyle, natomiast teraz mam na, na jeszcze dwa użycia, bo taka resztka tam została i musiałam dzisiaj sobie kupić płyn micelarny, zaraz Wam to pokażę. I w ogóle mam, słuchajcie, włosy jak szczota, dlatego że właśnie wczoraj e, pomyślałam, zaplanowałam sobie, że nie będę myła tych włosów w tej Spale i nie brałam w ogóle szamponu ani odżywki. Ale wstałam we wtorek rano po tej imprezie, mówię, ja długo nie byłam na imprezie, tam dosłownie z cztery godzinki może, czyli tylko o dwunastej już wróciłam do pokoju, bo tam się zaczęło o dziewiętnastej czy tam dwudziestej. I e, rano mówię, a dobra, umyję tą głowę i zapomniałam, słuchajcie, jak już zaczęłam sobie, wiecie, nakładać ten szamponik mini, który był w hotelu. E, okazało się, że nie mam odżywki do włosów, w ogóle o tym zapomniałam, słuchajcie, i no co, umyłam, miałam takie, słuchajcie, włosy jak druty, nie mogłam w ogóle tego z-, zmyć z tych włosów, tego szamponu, bo on był taki dziwny, w ogóle się nie pienił. Zużyłam dwa takie małe te opakowania.
No i co? No nic nie zrobiłam, po prostu wysuszyłam te włosy i tak zostałam. I one są, słuchajcie, takim, takie siano, bo ten szampon był dość mocno oczyszczający i po prostu te włosy są takie suche, już nie mogę się doczekać, jak jutro rano umyję przed pracą, bo one potrzebują ewidentnie nawilżenia. Tak więc ja, słuchajcie, zawsze stosuję odżywkę, więc dla mnie to jest w ogóle nie do pomyślenia, że jestem bez odżywki teraz. No ale dobra. Także mówię Wam to od razu, jakbyście zauważyły, że z moimi włosami jest dzisiaj po prostu coś nie tak. Jeśli chodzi o płyn micelarny, może zacznę od tego. Walizkę Wam pokażę na końcu, dlatego że walizka jest dosyć duża i chyba przełożę Wam po prostu kamerę tutaj i będę pokazywała, no bo jak Wam z ręki to pokażę. Tym bardziej, że to jest taka walizka, wiecie co, nie walizka taka duża, tylko to jest taki bagaż podręczny. Ja sobie kupiłam e, właśnie w tym tygodniu przed wyjazdem, dlatego że miałam taką torbę, wiecie, na, na ramię, ale pakując do niej, ona, to jest fajne, bo to jest, wiecie, torba jest leciutka, walizka taka mała też waży dwa i pół do trzech kilo. I już macie wtedy, jesteście ograniczone, ograniczeni tym, e, tymi kilogramami, natomiast takie torby na ramię, one w ogóle prawie nic nie ważą, pół kilograma, więc już możecie sobie napchać jak ograniczenie do dziesięciu kilo, te dziewięć i pół kilograma, ale z drugiej strony nieść na ramieniu dziesięć kilo, ja tak jak jechałam do Londynu w zeszłym roku, tak miałam właśnie, że niosłam tą torbę tutaj na ramieniu. Daleko co prawda nie szłam, ale to nie jest wygodne i pomyślałam sobie, że kupię sobie coś pomiędzy, czyli ale taką torbę z taką wyciąganą rączką i z nóżkami, która waży półtora kilograma i muszę Wam powiedzieć, że to jest bardzo dobre rozwiązanie. Torba jest dość solidnie wykonana i jest naprawdę tania. Kupowałam ją na Allegro. Ja Wam zaraz wszystko, nie, na końcu Wam wszystko pokażę i dokładnie opowiem co, gdzie i jak. Zacznę od, e, od płynu micelarnego. Przed właśnie wyjściem dzisiaj z pracy weszłam sobie szybko na Rossmanna, bo pomyślałam sobie, że może kupię sobie znowu tą bielendę, tylko tym razem znowu niebieską. Ostatnio miałam różową i myślałam, że znowu sobie wrócę do niebieskiej. Ale okazało się, że nie jest w promocji i w ogóle wydaje mi się, że ona znowu podrożała. Wydawało mi się, że jak ją kupowałam jakiś czas temu, to kosztowała trzynaście złotych bez promocji, na promocji chyba coś koło dziesięciu, a teraz ja patrzę, ona w normalnej cenie, słuchajcie, kosztuje szesnaście chyba dziewięćdziesiąt dziewięć. Coś tutaj podejrzane z tym jest, no ale dobra, w każdym razie zobaczyłam, że jest na promocji coś, czego dawno nie miałam i to jest płyn micelarny z Garniera. Na, oczywiście karteczka z promocją była tylko przy zielonym. Mój Rossmann to jest po prostu, słuchajcie, mistrz, jeśli chodzi o, o chyba wszystkie Rossmanny, w jakich byłam do tej pory, ponieważ tam wiecznie są pomylone te promocje, te kartki wiszą nie tam, gdzie trzeba, albo w ogóle nie są przyczepione i dobrze, że człowiek ogląda tą, e, słuchajcie, sorry, że tak drapię, ale nos mnie swędzi. Dobrze, ja wcześniej obejrzałam tą stronę internetową i oglądam te gazetki, dzięki temu wiem, co jest w promocji i jeszcze sobie dla pewności podeszłam pod czytnik. Tak naprawdę nie było dla mnie większej różnicy, czy ja wezmę ten, czy wezmę ten zielony. Ten jest do skóry wrażliwej, tamten do normalnej mieszanej. Natomiast, wiecie co, tak sobie pomyślałam, że moja skóra ostatnio jest dość sucha, więc e, chyba ten będzie lepszy. No i jest w promocji, także czterysta mililitrów, usuwa makijaż, oczyszcza koi. Ja go kiedyś miałam już jakiś czas temu, potem przez długi czas go nie kupowałam, bo jakieś tam inne miałam, które dobrze się sp-, sprawdzały. I myślę, że fajnie dla odmiany teraz ten, y, kupić. On jest ważny sześć miesięcy od otwarcia.
Chyba krótko, wydaje mi się, że te inne były dłużej ważne. I jest w promocji za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Normalna cena to jest chyba coś koło dwudziestu złotych, więc naprawdę się opłaca. Nie czuję nic, nie wiem, czy on pachnie. Wiem, że niedawno w Biedronce chyba była promocja, dwa takie płyny za piętnaście czy szesnaście złotych. Ale spoko, ja byłam w Biedronce ostatnio, tych płynów nie było, więc e, uważam, że i tak dziesięć złotych to nie ma tragedii. Także będę testowała pewnie od weekendu jakoś tak, bo pewnie tamten skończę. I chcę Wam powiedzieć, pokazać coś, co jest tylko próbką. Niestety jeszcze póki co nie mam całego opakowania. Ostatnio miałam jedną próbkę, dostałam, teraz mam drugą. I to jest Ziaja Med. Um, kuracja ultranawilżająca, mocznik piętnaście procent, krem do stóp nawilża, wygładza, regeneruje na dysfunkcję skóry suchej. Tak ona wygląda, ta próbka. I muszę Wam powiedzieć, że krem jest po prostu super, naprawdę. Ta próbka jest co prawda mała, natomiast ona mi starczyła chyba na dwa użycia, tylko że nie smarowałam całych stóp, tylko w sumie pięty i... pięty w zasadzie tylko, bo o to, o to mi najbardziej chodziło, ponieważ ja ogólnie mam problem z tymi piętami, słuchajcie, czy smar-, obojętnie czy używam Pumeksu, czy, czy, czy codziennie smaruję tymi tłustymi, czy normalnymi kremami, czy jakimikolwiek, obojętnie. Ciągle mam, słuchajcie, suche te stopy, no pięty najbardziej i mało co mi pomaga. Ja mogę nawet codziennie, słuchajcie, peelingować i tak ta skóra sucha wiecznie jest. Wystarczy, że się gdzieś przejdę, wrócę i po prostu już mam suchą skórę na piętach. Natomiast ten krem jest naprawdę dobry. On jest, ma konsystencję tłustą, no wiadomo, bo tu jest ten mocznik. Natomiast on się szybko wchłania i naprawdę te stopy są ładne, więc e, myślę, że warto smarować całe stopy, nie tylko pięty tym kremem. I nie wiem, ile kosztuje cały, zaraz sobie sprawdzę i, i napiszę Wam na, na, na dole albo gdzieś tutaj Wam wrzucę, bo no mówię, jeżeli jest już próbka gdzieś tam była, to znaczy, że te kremy są dostępne, ale ja na bank go kupię, niezależnie ile będzie kosztował. Zresztą ziaja nie jest droga, więc, e, więc no, więc kupię. I tu jest jeszcze napisane, że specjalistyczny krem do stóp opracowany zgodnie z medycznym, z medycznym podejściem do dysfunkcji skóry suchej i problem skóra bardzo sucha, szorstka, popękana, potrzebująca intensywnej regeneracji. Tak więc jeżeli nie miałyście, macie ten sam problem co ja, to polecam, spróbujcie sobie. Jeśli jesteśmy jeszcze przy kosmetykach, powiem Wam tylko jedną rzecz, którą ostatnio, której ostatnio się dowiedziałam od, y, od koleżanki. Pokazała mi coś na stronie internetowej, może Wy to widziałyście, ja tego nie widziałam wcześniej. Chodzi o płyny do higieny intymnej. Y, tam był ranking pod względem składów, jak, jak różne płyny wypadają, na jakim są miejscu. I oczywiście na, słuchajcie, pierwszych miejscach, nie powiem Wam dokładnie po kolei, co to było. Ja w ogóle jak znajdę tą stronę, to Wam też na dole wrzucę.
To jest coś tam związane właśnie, coś ze składami, natomiast ja na składach się nie znam i szczerze mówiąc kupuję rzeczy totalnie przypadkowe, nie czytając składów. I tam akurat chodziło o płyny do higieny intymnej i nie powiem Wam kolejności, natomiast jed-, na pierwszym bądź na drugim miejscu był płyn właśnie ten, który Wam ostatnio pokazywałam z Rossmanna. Wiecie co, jestem w szoku, ponieważ płyn za pięć sześć złotych ma lepszy skład od wielu dużo droższych płynów, które są dostępne w, na przykład w Rossmannie. I teraz właśnie, ja nie wiem, słuchajcie, z czym on wygrał, nie pamiętam, natomiast chcę Wam, po prostu mówię Wam to, bo ja Wam polecałam ten płyn i słuchajcie, składowo jest on rewelacyjny. Naprawdę to jest po prostu ekstra skład, który wyrównuje P H i tak naprawdę to jest to, czego właśnie w płynie, w wielu płynach brakuje, bo składy mają fatalne, słuchajcie, te płyny i właśnie chcę Wam, do czego dążę, chcę Wam powiedzieć, że ostatnie trzy miejsca w tym rankingu, na nie wiem ile, na chyba dziesięć pozycji miał, i teraz uwaga, biały jeleń. Ja w ogóle jestem w szoku, ponieważ przy tych trzech płynach, których Wam teraz powiem, były narysowane czaszki i tam był biały jeleń, ja też całkiem jeszcze mam chyba końcówkę w łazience, więc em, nie wiem, ja nie znam, tak jak powiedziałam wcześniej, nie znam się na składach, natomiast właśnie biały jeleń, em, potem był płyn z, żeby Was teraz nie skłamać, biały jeleń, kurde, poczekajcie, muszę się teraz zastanowić. Biały jeleń, poczekajcie, ja to znajdę w internecie. I słuchajcie, wróciłam z kreskami na twarzy, ponieważ akurat słońce mam tutaj i musiałam trochę przysłonić, więc mam nadzieję, że nie jest za ciemno. Słuchajcie, znalazłam tą stronę. I to się nazywa czytamy etykiety kropka p l. Może to znacie, tego nie znałam. I właśnie tu jest ten ranking, to jest dziewięć, zobaczcie, płynów do higieny intymnej. I co ciekawe, na pierwszym miejscu to się tak zaczyna od serduszek, od tych, które mają najlepsze składy, a kończy się na trupich czaszkach. I słuchajcie, właśnie najlepszym płynem, który został wybrany, jest sylveco, łagodny żel do higieny intymnej. Ja nigdy nie miałam, więc yy, to jest taka dziwna ta, nie chcę się troszeczkę tak, słuchajcie, tutaj, o, tak Wam pokażę. Właśnie na drugim miejscu jest ten fa, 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 Facelle, nie wiem jak to się czyta, właśnie z Rossmanna, słuchajcie, za cenę pięć dwadzieścia dziewięć, tu jest za trzysta mililitrów, nie wiem czy on tyle teraz kosztuje, no ale coś chyba koło tego. Potem jest jakiś e, Bentley Organic, ja wam nie będę tego czytała, bo tutaj są w ogóle takie nieznane dla mnie. Potem jest A A Help, który ma jeszcze buźkę uśmiechniętą na pół. Potem jest Biedronkowy, który kosztuje trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, słuchajcie. Potem jakiś tam Venus. I słuchajcie, trzy najgorsze z trupimi czaszkami, które mają e, same kijowe produkty e, w składzie, same takie substancje drażniące i tak dalej. To jest, słuchajcie, biały jeleń żel do higieny intymnej z aloesem. Ja jestem w szoku, mi się wydawało, że biały jeleń to jest seria e, szare mydło choćby, które ja używam do twarzy. Myślałam, że to są produkty dobre, zdrowe, które mają przyjazne składy, które przede wszystkim mają bardzo proste składy. Okazuje się, że nie, myliłam się. Kolejną pozycją przedostatnią, czyli prawie najgorszym, jest, słuchajcie, lactacyd. Ja tutaj w ogóle jestem w szoku, ponieważ em, tu jest bardzo dużo produktów w laktacydzie, które mogą podrażniać i wywołać uczulenia. Yy, Potem na drugim miejscu są produkty substancji o wysokim ryzyku, duże prawdopodobieństwo wystąpienia alergii lub podrażnienia. W tej grupie znajdują się także filtry przenikające, niestabilne. Nie wiem. I mało jest tych dobrych, słuchajcie, tak naprawdę, więc e, ja jestem w szoku. Ja myślałam, że lactacyd to jest, bo to jest bardzo popularny płyn do higieny intymnej. Ja myślałam, że on jest właśnie tym jednym z lepszych. Guzik prawda, co lepsze jeszcze, co się dowiedziałam, e, że jest teraz taki nowy lactacyd przeciwgrzybiczy, taki czerwony i on nawet chyba jest w Rossmannie, za cenę ostatnio był na promocji około trzynastu złotych. I właśnie chciałam go dzisiaj kupić, ponieważ, e, co ciekawe, tamten lactacyd jest zupełnie inny od tego zwykłego. O tym właśnie mówię, zobaczcie. Jest inny od tych, od tej serii, bo z tej serii są chyba trzy czy cztery. I podobno tamten ma skład, słuchajcie, leku. I co jest coś dziwnego, ponieważ został wypuszczony jako zwykły kosmetyk, a ma taki skład, że nie powinien być, powinien być już teoretycznie zakwalifikowany do leku, czy tam wyrobu medycznego. Tak więc słuchajcie, póki jeszcze jest to i na półce, może warto go kupić i spróbować. I co jest teraz, słuchajcie, najciekawsze, kolejny mój jeden z ulubionych płynów do higieny intymnej do tej pory, no, który jest na ostatnim miejscu w tym rankingu, to jest, zobaczcie, ziaja. <laughs> A propos kremu do, do stóp. Natomiast krem do stóp to co innego, więc to nie ta kategoria. Także słuchajcie, no trzy najgorsze to jest ziaja, lactacyd i e, biały jeleń. Serdecznie Wam polecam tą stronę, tu są bardzo ciekawe rzeczy napisane i jeżeli się tak jak ja nie znacie na składach i tak dalej, to myślę, że będzie to dla Was e, pomocne po prostu. Dobra, tyle. Ja nie jestem tutaj żadnym, słuchajcie, znawcą, ja Wam tylko pokazuję to, co, czego się sama dowiedziałam. I teraz pokażę Wam na szybko dwie książki, które dzisiaj do mnie przyszły. Jak wiecie, ja lubię książki o mordercach, ja Wam to już mówiłam nieraz i mam książkę Lolo, niedawno był film w kinie, właśnie Czerwony Pająk i Wampir Zagłębia. Bardzo gruba książka, ta jest troszeczkę cieńsza. Książki standardowo, ta kosztowała normalnie trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt, ta trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt. Na Arosie kupiłam je dużo taniej, ponieważ ja za dwie książki z przesyłką zapłaciłam czterdzieści cztery złote. Tak więc słuchajcie, prawie tyle, co za jedną bym zapłaciła. Od razu wam, Was <laughs> tutaj wyprzedzę z pytaniem, dlaczego czytam takie książki. Ja, słuchajcie, uwielbiam portrety psychologiczne ogólnie ludzi, a szczególnie właśnie takich ludzi, ponieważ zawsze mnie zastanawiało, od długiego czasu mnie to zastanawia, czemu, jak to się dzieje, że człowiek staje się taki zły, po prostu. I te książki poniekąd odpowiadają na to pytanie, ponieważ opisują życie tych ludzi, opisują, co wpłynęło na to i w jaki sposób. I warto takie rzeczy wiedzieć, słuchajcie, bo Spotykamy na swojej drodze różnych ludzi i może taka wiedza czasami się nam przydać, tak więc e, kupiłam dwie takie książki, dwie kolejne. Jeżeli kiedyś będziecie chciały, ja Wam z chęcią zrobię recenzję. Teraz takiego speeda włączyłam, ale już chyba za długo gadam. I pokażę Wam teraz e, najpierw buty, które kupiłam w niedzielę. Ja w ogóle pojechałam szukać moich butów z Zary. Tych takich zielonych, co Wam mówiłam, albo nie wiem, czy Wam już mówiłam, bo nie wiem, czy ten filmik wrzuciłam. Chciałam takie, one się nazywają na stronie atłasowe buty. Są granatowe i są zielone i sfilmowałam się strasznie te zielone i byłam w jednym sklepie, były granatowe i przymierzyłam czterdziestkę idealna. Potem pojechałam do innego sklepu i okazało się, że w ogóle ich nie ma, tych butów. Czy też granatowe, już nie pamiętam. I pojechałam w końcu do Riviery, do Gdyni i okazało się, że są i zielone, i niebieskie, po jednym rozmiarze z każdego. I słuchajcie, przymierzam zieloną czterdziestkę, a ona tak ciasna, że nie mogłam stopy włożyć. Ja wołam tą panią i się pytam, <laughs> ja wołam, wołam tą panią i mówię, pytam się, czy, czy coś tu jest dziwnego z tymi rozmiarami, a pani mówi, wie pani co, tu każdy but, w sensie każdy rozmiar jest zupełnie inny. Niektórzy, co noszą czterdzieści jeden, kupują czterdzieści, czasami ktoś nosi trzydzieści dziewięć, kupuje czterdzieści jeden. One są tak pomieszane, te rozmiary. Ja wam teraz pokażę, o jakie buty mi chodzi. Zamówiłam sobie aż dwie pary, bo pomyślałam, że jak jedna będzie niedobra, to wezmę sobie drugą parę, ale i faktycznie jedna jest niedobra, w ogóle jej z pracy nie przyniosłam, bo będę jej oddawała z pracy, robiła zwrot. Natomiast druga para, ja Wam już je pokazuję. Zobaczcie, tak one wyglądają. Strasznie mi się podoba ten kolor. To jest taki but normalnie lat dziewięćdziesiątych. On tak fajnie sobie do wszystkiego wygląda. Stopa w nim bardzo ładnie wygląda. Ale muszę Wam powiedzieć, że to nie jest but, który jest idealny. One są takie dziwne, słuchajcie, ten rozmiar jest bardzo dziwny. One niby, one są najlepsze z tych wszystkich, które mierzyłam do tej pory. Właśnie te, ale nie wiem, ja je muszę pochodzić niech chwilę po domu. Ja zobaczę, jak to będzie wyglądało faktycznie, bo ja się zawsze boję, że te palce mnie będą potem bolały i one są fajne, są wąziutkie, ładnie wyglądają, natomiast e, sama nie wiem, bardzo mi się spodobał ten zielony kolor, granatowe zresztą też są ładne i one kosztują w Zarze, zobaczcie, osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, tak więc no zobaczymy. Na razie sobie tutaj położę, ja sobie potem pochodzę w nich trochę i podejmę decyzję. Z racji tego, że wzięłam dwie pary, brakowało mi paru groszy do darmowej przesyłki. Wzięłam sobie byle jakiego t-shirta, żeby wziąć i słuchajcie, chyba go zostawię. No widzicie, jak to jest? Chciałam buty, zostawię t-shirta. Rozmiar oczywiście L-ka, standardowo, ja wcale mniejszego nie chcę, ponieważ ja lubię takie t-shirty. To jest coś takiego, no nie, nie mam teraz serek. Zwykły t-shirt w serek, zobaczcie, taki długi tył, dłuższy, przód krótszy.
Wymiętolony jak diabli, ponieważ był złożony prawie że w kulkę w tym kartonie. Karton, słuchajcie, był taki, taki. Te buty były w jednym rogu, ta bluzka była w drugim, w ogóle taka, wiecie, no ale to nic. I to jest taka bawełna, nie tak jak wcześniej kupowałam te bluzki, tylko taka, zobaczcie, prążkowana. Fajna, bardzo przyjemna, więc tą bluzkę chyba zostawię i ona była tania, ona kosztowała dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt. Mówię, ja wzięłam L-kę, pewnie M-ka też by była dobra, ale to tam, wiecie, te różnice nie są takie wielkie, więc pewnie ją zostawię. I właśnie, szukając tych butów w Zarze w niedzielę, w, bo te zamówiłam, no i właśnie zobaczcie, zmieniłam temat, bo te zamówiłam online, ale będąc w niedzielę przed tym meczem Polska-Kazachstan w, w tej Rivierze, weszłam sobie do T K Maxa i słuchajcie, znalazłam buty, no jakby inaczej. Ja do T K Maxa jak chodzę tylko buty oglądać i znalazłam buty, które strasznie mi się spodobały i postanowiłam, że je przymierzę. I one wyglądają tak. To są takie slipony, zobaczcie, które tak wyglądają. Tu mają takie, e, takie naszywki. I strasznie mi się spodobały. To jest znowu kolor taki taupe, który ja bardzo lubię. One są trochę tutaj takie zgięte, bo je się niestety bardzo ciężko wkłada na nogę, no ale to i tak się tak zrobi od chodzenia, więc to wiecie, one jeszcze były mierzone w sklepie. I te buty są, słuchajcie, ja mam w szoku. Ja je założyłam i ja myślałam, że jestem w kapciach. Ja w ogóle takich butów nie chciałam kupować już teraz, ale ja je wzięłam dlatego, że stwierdziłam, że przemyślę na spokojnie w domu i no i podejmę decyzję, ponieważ e, takich butów jak te ja nigdy nie miałam tak wygodnych. One kosztowały... A nie, zanim wam powiem, ile kosztowały, pokażę wam. To są buty, które zrobił Steve Madden, tak więc e, byłam w szoku, że takie buty są w T K Maxie. E, sprawdzałam na stronie, one są dość drogie, takie buciory. Ja je kupiłam za sto dwadzieścia dziewięć złotych, więc cena jest dosyć dobra, chociaż uważam, że na slipony to nie jest atrakcyjna cena. No ale słuchajcie, wygoda, naprawdę, ta wkładka w środku jest taka mięciutka, że pierwszy raz spotykam się z czymś takim, że wkładam nogę i moja stopa nie dotyka ani palec, palec tutaj nie dotyka brzegu, ani pięta nie jest taka, wiecie, wciśnięta, tu nie jest za szerokie, nie jest za wąskie, nic po prostu, słuchajcie, są buty idealne i teraz zaczynam wierzyć w to, że faktycznie e, można dostać buty wygodne, tylko trzeba się naszukać jak diabli. Ja nie szukałam i dostałam, więc e, nie wiem, co mam z nimi zrobić, naprawdę, słuchajcie. Takie buty się zawsze przydają, tylko ja, wy wiecie, że ja od jakiegoś czasu staram się nie gromadzić tych rzeczy. Ja naprawdę dużo rzeczy oddaję, to z tego, że kupię, jak zaraz oddam, ale no pokazuję wam to wszystko, żebyście, może będzie też miał ochotę sobie kupić. W ogóle te buty były tam jeszcze chyba e, dwa czy trzy fasony, natomiast ten był najładniejszy i naprawdę, słuchajcie, one są idealne. To jest czterdziestka, która jest po prostu idealna. I teraz tą walizkę. Zastanawiam się, czy jestem w stanie wam ją pokazać tak, jakbym chciała ją pokazać, ale chyba nie. Dobra, to przełączę się teraz i wam ją pokażę.
I słuchajcie, położyłam sobie tą walizkę tak na krześle, żeby Wam tylko pokazać. Ona jest wymiarów takich, jak, jakie powinny, powinien mieć bagaż podręczny, czyli pięćdziesiąt pięć na czterdzieści na dwadzieścia pięć, to znaczy bagaż podręczny w Wizz Airze i w Ryanairze. Nie wiem, jak jest w innych, ale chyba podobnie. Więc ona jest idealnych wymiarów. Oczywiście można ją troszeczkę bardziej napchać i stworzyć z niej troszeczkę większą walizkę niż jest w rzeczywistości. Ona ma tutaj taką kieszonkę, która jest na całej, zobaczcie, długości. Wygląda, jakby była taka mała jak kosmetyczka, ale ona jest tam długa do końca. Otwierana, zobaczcie, w środku ma taką podszewkę, która jest taka bardzo cienka, no taka wiecie, yy, taka, żeby tylko coś było. A to dlatego, że ona kosztowała, ta walizka, już Wam powiem, trzydzieści pięć złotych, ale jest naprawdę, ten materiał jest bardzo mocny, przeciwdeszczowy, tak więc, yy, no mówię, napchać tu można naprawdę dużo. Jeśli chodzi o dół, to zobaczcie, ona ma nie dość, że nóżki, można ją sobie postawić, to ma jeszcze takie kółeczka, które są teraz brudne. One są mocne, takie silikonowe, więc to nie są takie zwykłe plastiki, które się Wam zaraz rozwalą. Także można ją postawić, można sobie ją pociągnąć, dlatego że też tutaj pod spodem ma, zobaczcie, taką wyciąganą rączkę. To jest rączka, która na osobę taką jak ja, metr siedemdziesiąt pięć, jest taka na styk, ledwo tą dosięgnę, słuchajcie, a i tak mam długie ręce. Natomiast na niższą osobę będzie idealna. Także tak, słuchajcie, ta walizka wygląda. Teraz akurat tak byle jak zrobiłam, ale o. O tak. I dobra, koniec ględzenia, bo słuchajcie, gardło mnie jeszcze bardziej rozbolało. Także ta walizka kosztowała trzydzieści pięć złotych. Uważam, że jest naprawdę wykonana dobrze. Nie jest to może jakiś super ekstra w ogóle rzecz, która będzie mi służyła teraz sto lat. Natomiast na takie wyjazdy ja nie jeżdżę często. To myślę, że się sprawdzi w stu procentach. Jest dosyć stabilna, tak więc mogłam ją sobie ciągnąć i, i co? I było naprawdę wszystko ok. Napakowałam w nią sporo rzeczy, ponieważ wbrew pozorom ona ma cienkie te, wiecie, ten materiał jest cienki, więc znowu to powtórzę, więcej napchacie niż do walizki, to jest pewne. I waży półtora kilograma. Ja nie wiem, czy mam podawać w sumie z tego sprzedawcę, ponieważ to jest jakiś producent tych walizek i na Allegro znajdziecie tego pełno i przesyłka kosztowała mi piętnaście złotych, zamówiłam w poniedziałek po południu. Tak, w poniedziałek po południu i walizkę dostałam e, w środę rano. Słuchajcie, mega ekspresowo. Ja mówiłam panu, że ja wyjeżdżam i bardzo mi zależy, żeby dostać tą walizkę szybko. No i dostałam szybko. Tak więc wystawię panu znowu, jak ostatniemu panu z Allegro, e, pozytywny komentarz, ponieważ e, spisał się w stu procentach. Oczywiście nie musicie kupować panterki, tam są e, różne inne wzory, tak więc pokazałam wam, bo może macie ochotę albo potrzebujecie. Więc za pięć dyszek naprawdę myślę, że, że się sprawdzi, przynajmniej na jakieś tam dwa, trzy, cztery lata. I to już wszystko. Słuchajcie, mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał i że za dużo nie marudziłam. I co? Kolejny filmik wrzucę Wam pewnie w niedzielę, tak więc do szybkiego zobaczenia. Pa, pa!